Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku z naszego opening. I teraz tak, od razu odpowiadam, że to specjalnie jest wymawiane, to jest specjalne nie pake czy tam pake, to jest po prostu pack opening, po mojemu. A dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że otwieramy sobie kolejne paczuszki. Jak widzicie, mamy 152 tysiące coinsów. Wow, szaleństwo, naprawdę coś niesamowita masa coinsików. I z czego od razu z góry chciałem podziękować użytkownikowi WDST. Macie jego nick napisany tutaj, wyświetla wam się, podziękujcie mu, bo dzięki niemu możemy zrealizować odcinek. Na dodatek dorzucił się on do kamerki, którą kupię już niedługo, która będzie na live'ie, dzięki czemu będziecie mogli oglądać mnie, moją twarz na live'ie i będzie, no po prostu mam nadzieję, że to się będzie fajnie oglądało. Więc to jest to, jeżeli chodzi o właśnie coinsy, które dzisiaj mamy, zasponsorował nam WDST. Jeszcze raz podziękujmy mu wszyscy w komentarzach, napiszmy WDST, dziękujemy ci bardzo i będzie, dziękujemy ci, WDST, dziękujemy ci po prostu. Ja tam napiszę komentarz, wystarczy, że go tylko lajkniecie. Póki co, ja jeszcze z nim nagram dodatkowy odcinek za to, że zasponsorował taką dużą ilość coinsów. Jeden odcinek z nim nagram, jak gramy na przykład sobie w FIFA. A póki co przejdziemy dzisiaj do otwierania paczek. Jak widzimy, mamy 152 tysiące, jest nowa drużyna tygodnia, więc przydałoby się szybko coś tam, wiecie, kupić. Więc to nie będziemy przedłużać, nie? Złote paczki. Jedziemy. Najpierw mam nadzieję, że otworzymy paczek tak do pierwsze do 50 tysięcy. Jeżeli nic za to nie wpadnie, no to naprawdę będzie przykro, no. Bo będę załamany. Dobra, zamykam. Tim Howard, pierwsza paczka i to jest Perisic. Perisic, gówno wsisić. O Jezus, już pierwsza paczka z dupska. Dobra, wysyłamy wszystko na razie do klubu, nie będziemy tutaj nic rozdzielać. Od razu chciałem z góry podziękować ludziom, którzy kupują moje koszulki. Ja, jeżeli jesteście zainteresowani, to wbijajcie do opisu, tam możecie kupić sobie moje koszulki, lajkować Facebooka oraz inne rzeczy, których pewnie nie robicie. A powinniście. A, i dziękuję za że udostępniacie filmy znajomym i mówicie o mnie, żeby mój rozgłos był rozchwytywany, żeby moja forma wróciła z widzami. Dobra. Otwieram kolejną paczkę i trafia nam się DeMarcos. On jest coś warty, bo mam go w teamie i on jest chyba warty 5000, o ile się nie mylę, zaraz wam powiem, bo ma duże tempo. To jest, wyślij na listę transferową, nie, na licytację, porównaj cenę i on chodzi po 3,5. No dobra, trochę staniał, ja go kupiłem za 5, pamiętam to. Dobra, ale zawsze 3,5, ale to jest bardzo dobry obrońca, polecam go. Dobra, wystawimy go za 3200, wyślij, a resztę wszystko do klubu. Dobra. Dwie paczki, no i na razie tylko 5000 na plusie, czyli na razie jestem trochę na minusie, bo w końcu paczka 7,5. Jeszcze raz paczuszkę otwieramy, proszę, oby coś, oby coś. Nic czarnego znowuż, Jarvis, nic dobrego, nic dobrego, do klubu.
Ajajaj, jeszcze jakiś strój, sprzedamy go. Dobra. Kolejna paczka, Griezmann, może zamknę oczy, może to pomoże, Jezus, oby coś dobrego. I jej, daj mi czarnego Silvę, ja będę ustawiony do końca życia, będę najszczęśliwszy na świecie. Kto? Sandro. Sandro, Traore i Osman. Dobrze, że nie Ospa albo Ebola. Fizyczność masz dobrą, typku, ale to nic poza tym. Dobra, wszystko do klubu. 120, już poszło prawie 20 tysięcy końców i nic dobrego. To niedobrze wróży nic dobrego. Zamykam oczy, zamykam oczy i Barro, i jakiś srebrny. I Barro może trochę chodzić, chociaż nie sądzę. Wystaw na licytację, porównaj cenę. Zobaczmy, to jest tempo. I to jest zabójcze tempo, bo to jest 16, 15 tysięcy końców. No ładnie, no dobra, trochę fajnie. 15 tysięcy, wystawimy go od razu za 15 tysięcy. Mi się sprzedał, może akurat będzie na kolejną next paczkę, bo to chcemy trafić kogoś czarnego. Od razu mówię, z drużyny tygodnia. Drużyna tygodnia jest naprawdę epicka i przydałoby się ją... Przydałoby się kogoś trafić, na przykład takiego silver czarnego, to by było naprawdę coś pięknego. Póki co sprzedajemy wszystko to, co nam niepotrzebne i otwieramy paczuszki. Dobra, ja zamykam oczy. Zamykam, zamykam. Mam nadzieję, że coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego, nic dobrego, bo widziałem przez otwartą szczelinę w oczach, w rękach, którą sobie zrobiłem, bo nie byłem tak ciekaw, że nie mogłem wytrzymać. Dobra, do klubu. Kurde Boże, no ludzie, no serio nic dobrego? Dobra, zamykam, zamykam, proszę, błagam, nie wiem, zaśpiewam hymn, aleluja, pocałuj mnie w chuja, cokolwiek. I to jest Soldado. Zobaczę od razu, wystaw na licytację, nie sądzę, żeby to drogo chodziło niż 1200, dokładnie 1600, więc wystawimy za 1200. Boże, no nie ktoś czarny, raz w życiu, ja nie miałem nikogo dobrego czarnego, raz mi się trafił tylko ten, jak on ma na imię. Co wtedy było otwieranie pack openingu i nic mi dobrego nie wyszło. Oczywiście zapraszam was też do kolejnych odcinków, które są na kanale. Możecie je oglądać. Link oczywiście macie na końcu tego filmiku, jest do nich też link, ale oczywiście możecie je sobie też obejrzeć na moim kanale. Oj Boże, Boże, oby coś dobrego. Tim Howard, daj mi czarnego, daj mi czarnego, chociaż kurde, nie wiem, Chielliniego, cokolwiek. Dałeś mi Immobile. Immobile. Czuję się, jakbym rozmawiał przez telefon. Immobile, od razu sprawdzimy. Wystaw na licytację, porównaj cenę. Immobile 7000. No, czyli taka paczka trochę zwrócona. 6900 widziałem. Wystawimy za 6900. 6900. No, nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Dobra, my przechodzimy do kolejnej paczki. Mam nadzieję, że teraz będzie coś lepszego. Coś dobrego. Paczka z Messim. To musi coś być dobrego. To musi być. Musi być to. To będzie to. Czuję, że to nie będzie to, bo to jest Roma, czy Romo i Lescott i nawet Helmes się trafił. Ha! Mam nadzieję, że w końcu się coś trafi dobrego i to nie jest nadal nic dobrego. Co to są za paczki? No ludzie, co to jest? No to jest śmiech, że końców FIFA mi nie chce nic dać, nic dobrego mi nie chce dać. No po prostu śmiech na sali, no.
Jednego czarnego proszę. Czy ja o tak dużo proszę? Takiego Silvę na przykład. No i co to jest? To jest Silva, to jest Gruz i Pazzini razem z nim. Dobra, ostatnią. Ostatnią dzisiaj. Nawet się odwrócę. Silva! Tak! Tak, tak, tak! Ale dlaczego nie czarny? Adebayor! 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 Silva! Sprawdzamy Silvę! Szybko! Wycen licytację. Porównaj cenę. 150, 120! 150, 120! 150! Silva! Thiago Silva! Ludzie! 100 tysięcy końców! Sprzedajemy go! Przyga się cieszę, to tylko nie tak dużo w końcu. O Boże, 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 Bożenko! Jak mogłaś mnie zdradzić z cyganem? Dobra, za 100k. Równiutkie, bo tam było za 99, za 100k równiutkie. O, jeszcze Adebayor. No to otwieramy dalej paczki, jak nam się takie w końcu, takie paczki trafiają. Dobra, wszystko do klubu. No, jest w końcu coś, raz w życiu 100 tysięcy padło mi. Ale przydałoby się jeszcze coś. Jeszcze coś, odwrócę się, bo to pomogło. Wy już wiecie? Ja jeszcze nie wiem. No i lepiej, żebym nie wiedział, bo to jest 90 tempa Munoz. Munoz, kurwa, Munoz. Jak ryba, kurwa. Dobra. Póki co jestem na plusie, mam 150 tysięcy końców, czyli tyle, ile zacząłem. Możemy otworzyć dalej. Otwieracam się, bo to pomaga. Oj, oby czarny ktoś, błagam, oj, błagam. To jest właśnie czarny. Czarny to jest chyba mój penis! Dobra. Wspólnymi siłami uzbierałem na ostatnią paczkę. I w tej paczce, którą otworzę, wyjdę z pokoju.
I mogłem już kurwa nie wracać. Dobra, także dobraliśmy do końca. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się. Nie zapomnijcie zostawić jakąś ocenę, nie zapomnijcie udostępnić znajomym, żebyśmy odbudowali te wszystkie martwe suby, które mamy, żebyśmy nabili i znowuż byli gdzieś wyżej. Póki co dzisiaj Thiago Silva, to po ostatnio trzech, może w końcu z tymi paczkami coś dobrego się trafi. Jak widzieliśmy, wydaliśmy dzisiaj 150 tysięcy końców, nie trafiło się nic dobrego. Ja teraz zrobię tak, że tego Silvę, który mi się trafił, sprzedam i kupię sobie do niego Iniestę i może jeszcze uzbieram i kupię sobie na przykład Benzemę. To jest mój plan, bo póki co mam hiszpański skład, nie zmieniam go. Widzimy się w kolejnym odcinku, tym razem z jakiego mam nadzieję, że w końcu coś zagram, a nie będziemy otwierać paczki, ale wszystkim, którzy mi coś wysyłają, na przykład na Steam, albo na Origin, albo na przykład coinsy, jesteście mega, jesteście niesamowici, takich widzów będę nagradzał i możecie być tego pewni. No, także ja już się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia, trzymajcie się, Żółwik, Brofist, czy Huzw, jak to się nazywa, leci!
As someone is yelling, fire!